Dwa, jeden, leci!
O nie!
What? Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella. Jest to znowu, słuchajcie, baza kontra tsunami, a dzisiaj nie tsunami, tylko bomba atomowa i bardzo dziękuję za, wam za ponad dziesięć tysięcy łapek w górę, tak jak się ugadywaliśmy, także pod tym materiałem będzie, no tutaj więcej, słuchajcie, bo dzisiaj mam dla was mega konkurs, także dobicie z dwadzieścia tysięcy łapek w górę za to, a jak będzie dziesięć, to oczywiście będzie kolejny odcineczek z baza kontra tsunami, a teraz mam dla was mega konkursik.
Siemanko.
Okej, słuchajcie, dzisiaj mam dla was mega konkursik, gdzie są do wygrania mega nagrody i przy współpracy z firmą DIABLOCHAIRS oraz kanałem Jachimoza, na który was serdecznie zapraszam, mamy dla was konkurs pełen nagród, gdzie będzie mogło wygrać aż dwadzieścia osób. I taki sam właśnie konkurs organizuje Jachimozo, także macie podwojone szanse na wygranie, więc zapraszam również do niego.
Konkurs podzielony jest na dwie grupy, dla osób, które posiadają i grają w Minecraft i dla osób, które nie posiadają Minecrafta, ale również chcieliby wziąć udział.
Okej, słuchajcie, i w konkursie dla osób posiadających Minecrafta wybierzemy pięć osób, które zgarną właśnie mega nagrody ufundowane przez firmę DIABLOCHAIRS. I za pierwsze miejsce, słuchajcie, będziecie mieli fotel Diablo X I, e, dwa razy koszulkę DIABLOCHAIRS, pakiet wlepek oraz podpis mój i Jachimoza na wszystkim, także myślę, że mega fajna sprawa, a fotel jest wypasiony.
Drugie miejsce Diablo X Player, dwie koszulki, pakiet wlepek i podpisy Jachimoza i Vita na wszystkim.
Także słuchajcie, też mega nagroda za drugie miejsce, również fotel, który jest super wypasiony i sam go posiadam i sam go używam, także myślę, że mega nagroda. Za trzecie miejsce już tutaj macie dwie koszulki DIABLOCHAIRS, pakiet wlepek i oczywiście podpis mój Jachimoza na wszystkim.
Czwarte miejsce to koszulka DIABLOCHAIRS i podpis Jachimoza i Vita na wszystkim.
No i za piąte miejsce, słuchajcie, jest pakiet wlepek i podpis mój Jachimoza na wszystkim. Także no myślę, że nagrody są mega, serdecznie zapraszam was do wzięcia udziału. A co trzeba zrobić, żeby wygrać, słuchajcie? Musicie stworzyć w Minecrafcie, w trybie kreatywnym, z włączonymi bioma-, biomami, czyli na zwykłym świecie, nie na płaskim, projekt loga DIABLOCHAIRS, czyli czaszka DIABLOCHAIRS oraz napis, tak? E, link do strony z logiem e, macie w opisie, także tam możecie sobie sprawdzić, jak to wygląda. I to, słuchajcie, możecie zrobić w dowolnej konfiguracji, dowolnej kolorystyce, kolorystyce i z dowolnych materiałów, totalnie. E, także myślę, że fajna opcja. Budujcie coś kreatywnego, coś ciekawego, słuchajcie, związanego właśnie z DIABLOCHAIRS, czyli musi być czaszka i napis w dowolnej konfiguracji, albo u góry czaszka, albo na dole napis, także to już z, e, zależy od was. I bardzo mile będą widziane loga mechaniczne, takie z układami ruchomymi, bardzo kreatywne, które będą się jakoś poruszały, fajne. E, no i naj, najlepiej jak będą jak największe, słuchajcie, i wklejone w jakąś tam część krajobrazu ten właśnie motyw tego loga DIABLOCHAIRS oraz tego napisu. Także tutaj musicie być bardzo kreatywni, żeby wygrać taką nagrodę. I rozmiar oczywiście jest nieograniczony, także możecie budować tak dużo, jak tylko chcecie. Eee, no i fajnie będzie, jeżeli na mapie będą jakieś dodatkowe ukryte elementy związane właśnie z marką DIABLOCHAIRS, eee, czyli jakieś tam dodatkowe, słuchajcie, smaczki, które będą na tej stronie. To na pewno będzie dodatkowo punktowane i, i taka mapka będzie miała większe szanse, żeby wygrać.
I poza tym standardowo musicie zostawić subka na moim kanale oraz Jachimoza, wszystkie linki macie w opisie, lajka na fanpage'u moim oraz Jachimoza, jak i na Domator dwadzieścia cztery oraz DiabloChairs. No i musicie również wbić na stronę Domator dwadzieścia cztery oraz DiabloChairs, wystarczy tylko raz kliknąć, żebyście tylko weszli na tą stronkę, linki wszystkie macie w opisie, tak jak mówiłem wcześniej, I wystarczy tylko rozwinąć ten opis i poklikać, słuchajcie, w te wszystkie fanpage, w te wszystkie stronki, także to, to wystarczy. I następnie na maila vito konkurs małpa gmail kropka com, teraz na ekranie wam się wyświetlił, wysyłacie screeny z zalajkowanymi fanpage'ami oraz subem, który poleciał na moim kanale na Jachimoza, e, screen projektu w Minecrafcie, czyli musicie zrobić takiego screena, który będzie prezentował już tą, ten wasz projekt, który tam zbudowaliście, tego loga. E, no i do tego dołączacie save spakowany w, najlepiej w formacie rar, e, także to w zupełności wystarczy. E, także to są te wszystkie, słuchajcie, rzeczy, które musicie zrobić, aby wziąć udział w tym konkursie, aby zgarnąć właśnie te nagrody.
Konkurs trwa do trzynastego sierpnia do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć i do tego czasu możecie wysyłać zgłoszenia. Wybierzemy pięć najlepszych projektów, które zostaną nagrodzone. czternastego sierpnia w siedzibie firmy Dla-, DiabloChairs wraz z Jachimozem oraz menadżerem DiabloChairs nagramy materiał finałowy z pięcioma mapkami, które pokażemy na filmie. Jeżeli macie kanał na YouTubie, zostanie on polecony także. Jest to fajna opcja, aby się troszkę wypromować.
Tak jest, słuchajcie, także jest to naprawdę fajna opcja, żeby się troszeczkę wypromować. Pięć najlepszych projektów pokażemy właśnie na filmie, który nagramy w siedzibie firmy Diab- DiabloChairs. Także serdecznie zapraszam was do wysłania tych mapek. Może Bella też się pojawi, także jeżeli będziecie chcieli, to Bella też się będzie mogła pojawić na tym filmie i myślę, że to będzie też fajna, fajny smaczek tutaj.
O, fajnie, fajnie. <laughs>
No i wraz z Jachimozem, słuchajcie, nagramy dla was taki film, gdzie będziemy oceniać te, ma- te mapki, także wszystko będzie tutaj ładnie pokazane. To będzie czternastego sierpnia, będzie właśnie rozwiązanie tego konkursu i wtedy dowiecie się, e, kto wygrał te nagrody e, i kto je dostanie po prostu. A jeżeli chodzi o konkurs dla osób nieposiadających Minecrafta, czyli ci, którzy nie posiadają Minecrafta albo nie chce im się po prostu budować, to to co musicie zrobić, to zostawić suba na moim kanale oraz Jachimoza, like na moim fanpage'u oraz Jachimoza oraz na Domator dwadzieścia cztery i DiabloChairs, to jest bardzo ważne, czyli musicie wejść na te wszystkie, te wszystkie linki, które macie podane w opisie i to wszystko zalajkować. Odwiedzić stronę Domator dwadzieścia cztery oraz DiabloChairs, czyli wystarczy tam raz kliknąć, wejść na tą stronkę i zostawić komentarz pod tym filmem e, z napisem zrobione, czyli że zrobiliście to wszystko, wystarczy, że napiszecie zrobione i wtedy wybierzemy pięć losowych osób, które poprosimy o przesłanie screenów zalajkowanych fanpage'y oraz subskrypcji i tego, że wbiliście na stronkę, i te pięć osób wygra, słuchajcie, koszulkę oraz wlepki DiabloChairs, czyli jest to taka prosta opcja, jeżeli nie chce wam się budować, a chcielibyście zgarnąć koszulkę i wlepki, e, które będą też pewnie podpisane przeze mnie i przez e, Jachimoza, no to wystarczy, że wejdziecie w te wszystkie linki, poklikacie, także tutaj nie macie dużo roboty e, i nic was też to nie kosztuje. I konkurs też trwa do trzynastego sierpnia do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć, No i czternastego sierpnia wylosujemy te pięć osób, które zgarnie te e, nagrody i to też będzie pokazane na filmie. Także słuchajcie, serdecznie zapraszamy was do wzięcia udziału w tym konkursie, bo nagrody są naprawdę mega wypasione i każdy ma szansę wygrać. Wystarczy odrobina kreatywności, żeby wygrać sobie fajny fotel. Także liczę na waszą kreatywność i w to, że fajne rzeczy zbudujecie właśnie w tym Minecrafcie. Także zapraszam was do udziału, wzięcia. Wszystkie linki macie w opisie, a my widzimy się teraz w filmie. Okej, słuchajcie, jesteśmy już tutaj na naszej mapce w Minecrafcie, więc zapraszam was do, do wzięcia udziału w tym konkursie. Myślę, że to jest fajna sprawa dla was, którzy oglądają tą serię Baza kontra Tsunami i chcieliby wygrać fajne rzeczy, to myślę, że naprawdę spoko, spoko, słuchajcie. Także wbijacie w konkurs i możecie wygrać naprawdę mega fajne foteliki. Co nie, Bella? Chciałabyś taki fotel?
Fajne, fajne. Chciałabym.
Chciałabyś? A ty nie dostaniesz!
Chciałabym.
Chyba że...
Ej!
<laughs> No nie, nie dostaniesz, nie ma opcji, nie ma opcji.
Ale szkoda.
No dobra, chyba że ci kiedyś kupię, zobaczymy.
Taki różowiutki na przykład.
Zobacz, taki różowiutki. Dobra, słuchajcie, dzisiaj mamy bazę kontra bomba atomowa, także mega fajna rzecz, słuchajcie, będzie to bomba atomowa, która zrobi ogromne zniszczenia. No i oczywiście mamy dziesięć minut na to, żeby zebrać surowce, no i słuchajcie, zbudować bazę, która obroni nas przed bombą atomową. Tutaj myślę, że z obsydianu by się coś przydało, ale my niestety nie mamy obsydianu, także może być ciężko. Ale czekajcie, weźmiemy sobie oczywiście tutaj jakieś, e, weźmiemy sobie jakieś kilofy i tak dalej, bo żeby to wszystko było elegancko. Także Bella, już dostajesz tutaj e, siekierkę, kilof i łopatkę.
Dobra.
E, i ja biorę sobie to samo. No i słuchajcie, dzisiaj mamy właśnie dziesięć minut na to, żeby ogarnąć te wszystkie rzeczy. Bella, może włączyć stoperek jakiś, gdzieś tam coś.
Dobra, już się robi.
Dobra, słuchajcie, włączamy. trzy, dwa, jeden, go. Okej.
Co?
Mamy dziesięć minut na to, żeby zebrać te surowce, słuchajcie, no i myślę, że to muszą być jak najlepsze surowce, bo inaczej będzie bardzo ciężko tutaj przetrwać tą bombę atomową. I zrobimy to na takiej zasadzie, że zbudujemy tą bazę, ja zbuduję ją razem z Bellą, e, a później ja wysadzę tą bombę, bo ja będę musiał ją odpalić, bo inaczej będzie, słuchajcie, ciężko. Ej, co ty tu za mną łazisz?
<laughs>
Inaczej będzie ciężko ją to odpalić, także e, Bella będzie siedziała w tej bazie i zobaczymy, czy ona przeżyje, słuchajcie, w tej bazie, ale myślę, że będzie ciężko, bomba atomowa będzie ciężko, ciężko.
Pomogę ci trochę.
No ale słuchajcie, zobaczymy. No pomagaj, pomagaj, bo to razem dzisiaj budujemy tą bazę i myślę, że no myślę, że tutaj w tym miejscu ją będziemy mogli zbudować.
Co ty?
Co ty na to?
A, tutaj gdzie jest ten, dobra.
No, tu w sumie będzie spoczko. To będzie spoczko.
Spocz.
Dobra, czekaj, time still day, okej, bang.
Mega spoczko.
E, mega spoczko, dobra, zbierajmy tutaj te surowce. Wiesz co ja myślę? Że ja się podkopię tak mega nisko i zobaczę, czy tam gdzieś nie będzie obsydianu, czy gdzieś bym nie trafił, ale nie wiem, jak ta mapka jest zrobiona, wiecie, bo to jest takie, takie duże miasto i teraz nie wiem, jak to, jak to jest zrobione, czy ono jest na survivalu i czy to można na przykład kopać się w głąb, bo jeżeli tak, to ja bym spróbował sobie, ja, to czekaj, ja spróbuję.
No. O ja!
Wow! Co to jest?
Ale fajnie! Ty jeszcze takiej akcji nie widziałam.
Ej! To to się... No tutaj się zdziwiłem teraz, powiem ci szczerze.
O kurde.
Szczerze, szczerze.
Dobra, czy, czekajcie, ja tu muszę na razie na Game Moda jeden i wziąć sobie pochodnie, czyli wezmę sobie torcze, e, bo inaczej wy tutaj nic nie będziecie widzieli i to też trochę bez sensu będzie w tym, w tym przypadku, także weźmę, wezmę sobie sześćdziesiąt cztery pochodnie, już jadę na zero i jestem normalnie.
Co to się z...
Okej, dobra, czyli jesteśmy tu w jakiejś kopalni ogólnie, spoko. I ciekawe, czy tutaj w tej kopalni normalnie, jak ja się dokopię tam niżej, czy tam gdzieś będzie obsydian?
Ty, to jest jakaś piwnica w ogóle.
Piwnica?
No.
Co ty dajesz?
Ty.
Piwniczka? A co tam masz?
No mówię ci.
Zbieraj, zbieraj te surowce, bo tutaj żeby nam nie ma nic.
Nic, nic, tutaj nie ma nic takiego szczególnego.
A, myślałem, że coś będzie. Dobra, okej, słuchajcie, ja tutaj kopię się dosyć głęboko. Zobaczę, czy uda mi się wydobyć jakiś obsydian gdzieś tutaj. By, byłoby mega. Ej, ja tu jakąś kopalnię znalazłem, nice.
No.
Nasik, nasik, słuchajcie, znalazłem kopalnię, tylko że to mi zbytnio nic nie daje, bo ja bym potrzebował y, obsydian, także tutaj bym potrzebował dużo więcej. Ej, to w ogóle jakby było zbudowane przez kogoś.
No ja też tu właśnie jakieś takie, nie wiem, podziemia znalazłam dziwne.
Specjalnie tak. Tak to wygląda, tak przynajmniej, tak mi się wydaje. Dobra, chyba ja jeszcze niżej muszę się podkopać, bo tu muszę na maksa nisko, słuchajcie, żeby zdobyć ten obsydian, bo wydaje mi się, że z obsydianu baza może przetrwać, ale też nie jestem tego pewny, nie jestem tego pewny. Tam Bella możesz jedzenie jakieś sobie ogarnąć, też, też będzie pewnie spoko. Okej, o, diaksy znalazłem. Nice.
I po co ci one?
No nie wiem właśnie w sumie, ale może diaksy się przydadzą.
Co zrobisz dla mnie z diaksów?
E, ja tobie zrobię nic.
Ej!
<laughs> Dobra, słuchajcie, przydałoby się znaleźć właśnie gdzieś tutaj lawę jakąś. I wtedy byłoby elegancko, tylko że ja tutaj nie widzę nigdzie lawy.
No a ja się tak podkopałam, że teraz nie wyjdę stąd.
Okej. No właśnie, a ja też jestem tak e, nisko w sumie, trochę za nisko się podkopałem, bo tutaj nie znajdę teraz. Lawa by się nam przydała, to wtedy z wody można zrobić elegancko sobie obsydian.
Ej, mam jakiś klej.
Klej?
No?
No to elegancko, ale z kleju to tak mało zrobisz w sumie.
Ja nie wiem.
Dobra, ja tutaj się kopię, słuchajcie, w tej kopalni, ale nie widzę, żeby coś tutaj było ciekawego. Nie widzę nigdzie obsydianu, także może ja tutaj jednak do góry.
Jest, wyszłam na powierzchnię. Mogę zacząć budować?
Tak, tak, buduj już sobie.
Nie wiem, gdzie to chciałeś, ale najwyżej się do mnie tepniesz.
Dobra, tepnę się do ciebie, jakoś ogarniemy. Je, jestem, siemanko, siemanko.
<laughs> Ej, zablokowałeś mi jednego.
Tak, ja ciebie zablokowałem. Dobra, tu z cegły możemy budować, w sumie tu są też cegły, to ja te cegły zbiorę. Ej, ile tu kwiatków mam dla ciebie?
O, dzięki.
O kurde, wszystkie zbiorę te.
Dawno nie dostałam od ciebie kwiatka.
No to dam ci kwiatka dzisiaj normalnie, patrz.
Hahaha.
To tu zbiorę jeszcze trochę tych cegieł. Ile tam czasu minęło? pięć minut minęło, no spoko.
No nieźle.
W sumie trzeba taką bazę, wiesz co, żeby...
Jaką?
Nie to, żeby była duża, tylko żeby miała dużo warstw jakby, wiesz.
No.
Tak jak w Bedwarsach obudowujesz łóżko, żeby miało dużo warstw, to tak samo trzeba będzie zrobić tutaj, żeby mm, to przetrwało po prostu, żeby miało, wiesz, było jak najmocniejsze w sumie.
A. Dobra.
O, w ten sposób chciałem powiedzieć.
Okej. Ale okna normalnie mogą być, czy to...
Nie, nie, okej, nic nie robimy, bo to nie ma... Ob...
Nic?
No co ty, bo to nie ma, to wtedy na pewno ci to rozsadzi, nie?
No dobra.
O, jeszcze deszcz pada na dodatek.
Co za... Dobra, pomogę ci trochę tu budować.
To będzie... Nie, taka...
Co będzie?
Nie, to będzie za niskie jeszcze. To trzeba jeszcze jedno chyba, nie?
Znaczy w sumie e, jeszcze jeden do góry, no.
Chcę tu wskoczyć!
No to wskakuj.
Vito!
Zablokowałeś się?
No a jak?
To czekaj, ja ci to... O, już.
Już poszłam.
<laughs> Już poszło.
O.
Aha, bo ja...
Ty, pa jaki ten latający fotel, nie? Ale zobacz, widziałeś go?
<laughs> Latający fotel? No widziałem, widziałem.
Kurde, nie widziałeś takich latających foteli chyba.
Widziałem, normalnie. Dobra, słuchajcie, tu rozbudujemy. No a ta bomba atomowa będzie mega, słuchajcie, ogromna. Także jeżeli macie jakieś nowe pomysły na, na kolejne filmy z tej serii, właśnie baza kontra coś tam, bo tych pomysłów naprawdę daliście sporo, to możecie kolejne pisać, bo my wszystkie je będziemy starali się wykorzystać. Tutaj nie pamiętam, kto rzucił taki pomysł, wiem, że też film taki był gdzieś nagrywany ej, za granicą. <laughs> Ale no słuchajcie, my też stwierdziliśmy, że sobie to nagramy, bo to nie jest nic złego, że my nagrywamy coś, coś podobnego po prostu. Eee, fajne są te pomysły na to baza kontra coś tam. Wiem, że ktoś też pisał, że chce ba-, e, bombę atomową, także to w-, dla was dzisiaj robimy i mam nadzieję, że wam się spodoba. Dobra, to już jest spoko w sumie, tylko tutaj sobie zrobisz ten. Eee, czekaj, mam te kwiatki dla ciebie, czekaj.
Co? Pyk. Znowu latający fotel, pa.
<laughs> Czekaj, mam te kwiatki dla ciebie. Ej, łap.
Co? Teraz mi dajesz kwiatki, jak ja się przygotowuję, to wiesz?
Patrz ile, patrz ile, patrz co tu się dzieje. Patrz ile, patrz ile kwiatków.
O ja, Vito!
O nie, wszystkie za, wszystkie zabrałem.
Co ty jesteś?
Patrz co jeszcze mam dla ciebie, czekaj.
No szybko!
No łapaj. Chcesz być bogata?
No, chcę.
Masz diaksy.
O!
<laughs> Zadowolona?
Jestem taka bogata.
Trochę, trochę za duże to zrobiłaś w sumie, bo ciężko będzie to obudować teraz jeszcze jedną warstwą.
Co ty robisz teraz?
No obudowuję to jeszcze jedną warstwą.
A.
E, tylko musisz mi pomóc, musisz też zebrać te cegły, bo inaczej będzie ciężko mega.
Ja chciałam na górze coś jeszcze zrobić.
No to rób, dobrze.
No.
To rób i później idziemy zbierać cegły, bo już zostało siedem minut minęło, słuchajcie. E, także niedużo czasu nam zostało.
Okej, okej.
Okej, okej.
Vito, weź nie panikuj.
Ja nie panikuję, bo to ty będziesz siedziała w bazie, a ja będę tylko patrzył na to.
Nie mam już surowców.
O, ja też nie mam już, dobra, lecimy zbierać tutaj dalej. Słuchajcie, te cegły, cegły trzeba zebrać, będzie elegancko.
Dobra.
Pyk, pyk. Dob-, dobrze, jest dużo surowców tutaj na tej mapce, słuchajcie, to będziemy wszystko elegancko mogli tutaj z-, zbadać i zobaczyć.
I dosyć blisko, nie? Że się nie zgubiłam nawet jeszcze.
No i bliziutko, nie trzeba daleko właśnie, no, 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 to jest dziwne. To jest dziwne na maksa, słuchajcie. Ale mapka ogólnie fajnie zrobiona, fajnie zbudowana, także mi się, mi się mega podoba.
I co, i drzwi też nie może być?
Nie, no nie może być nic, bo ja cię tam zabuduję, będziesz siedziała tam i czekała na, na śmierć.
Ja nie wierzę. <laughs> Dzięki.
<laughs> Śmierć, dobra, osiem minut minęło, słuchajcie, także już niedużo czasu nam zostało.
O nie, o nie.
Musimy to ogarnąć dużo szybciej.
To ja już biegnę.
No już tu mam czterdzieści parę sztuk, oho.
Co?
Jakiegoś laga złapałem, ale dobra, odlagowało się, już myślałem, że będzie naprawdę lipa. Dobra, okej, mamy tu czterdzieści dziewięć sztuk, nie wiem, czy to może to nie wystarczyć.
Ja trochę mam też. Jeszcze tylko kobla trochę zbiorę.
No, no, wiem, wiem, wiem.
Ja tu muszę zniszczyć te półpłytki, bo one przeszkadzają.
Pyk, pyk. No ja wiem.
E, najgorzej będzie, no właśnie nie wiem, czy to wystarczy nam na te wszystkie warstwy tutaj. Najwyżej nie zrobimy do końca tego. Ale słuchajcie, dzisiaj baza będzie taka mega kozacka. Patrzcie, co tu się dzieje dzisiaj.
Gdzie jesteś? Aha, ty takie chcesz.
Dobra, kolejną ścianę już zrobiłem. Ej, ale tu jest za duża, <laughs> za duże te ściany porobiłaś. Co ty tam będziesz robiła w tym domu takim wielkim?
Nie wiem właśnie, co nie?
Ty miałeś tylko przetrwać, to miała być mała baska, a nie taka ogromna. O kurde, mi się skończył kilof już.
Mała baska.
Mała baska, mała faska.
<laughs> Mega spoczko.
Mega spoczko. Dobra, słuchaj, e, nie mam kilofa już.
<laughs> No to sobie znajdź.
Daj, pożycz kilof. No pożycz, a ty i tak budujesz teren.
Ej! Ale on już też prawie nie ma życia.
Nie ma? O fuck, on jest na dwa razy, żeby go trafić.
No.
O nie.
To czym ja teraz mam zniszczyć te półpłytki?
O nie, no to jesteśmy już, nie mamy, nie mamy, mamy lipę, trudno, najwyżej nie będzie tak spoko obudowane.
No to ja już nie będę niszczyć tych półpłytek, bo to chyba zbytnio nie ma na to czasu, co?
No nie, ja tylko pięć tych, ja tylko pięć tych zebrałem. No nie, nie ma czasu już, bo tutaj zaraz będzie koniec świata.
To jak masz tego kilofa, to weź idź tam z drugiej strony niszcz, a ja już tutaj obuduję.
A ja już nie mam kilofa.
Aha.
Straciłem go.
To co teraz?
No tyle i tu jeszcze mam z kobla trochę. Tu z kobla trochę postawiam, dobra. Aha, i tu ci wejście, wbijaj tam do środka. No to trzeba ci wejście zabudować, ja ci...
To ja ci wyrzucę, dobra? Bo ja mam czternaście jeszcze kobla.
To dawaj, ja cię tu zabuduję elegancko.
czternaście szyty. Uk.
czternaście szyty łuk.
Tak. A ja sobie tutaj posadzę kwiatka jeszcze od ciebie.
Dobra.
Żebym miała na co patrzeć.
<laughs> A masz ziemię, żeby posadzić?
No mam.
Dobra, okej, słuchajcie, tu się udało zabudować, dziesięć minut już minęło, także teraz trzeba będzie skonstruować tutaj tą, e, tą bombę, także ja wbijam na Game Mode jeden, e, zrobię tylko time set day, żebyście tutaj wszystko ładnie widzieli, okej. Dobra, i słuchajcie, teraz mm, tutaj z góry ja będę musiał to zrobić, także tutaj podbuduję sobie troszkę w sumie, tak o. Centralnie na ten domek to wywalę. Albo nie, dobra, trochę, trochę tak z boku może, żeby, żeby cię od razu nie zabiło.
Dzięki. Nie zdążyłam. Zobacz, tam na górze chciałam sobie coś zbudować.
No wiem, widzę, ale mm, trochę nie pykło. E, dobra, słuchajcie, tutaj tą bombę posadzimy, także patrzcie, co tu się będzie działo teraz. Ok, bierzemy sobie te dwie sztuki tego. Ok, timed bomb, bierzemy pills e, i tu bierzemy, słuchajcie, jeszcze kilka rzeczy. Fuse'a, mm, chip. O nie, chip mi gdzieś wyleciał. Chodź tu, dobra, mam go. E, no i słuchajcie, jeszcze potrzebujemy najważniejszego, czyli e, paliwa tutaj. Do tej naszej bomby atomowej.
Po co ci paliwo?
I tego paliwa trzeba będzie dużo naprawdę wziąć, także tutaj musimy to ogarnąć. Stawiamy to tak. Tu robimy bombkę. O, tak ona wygląda, patrzcie, bomba nuklearna. Nieźle, nieźle. Dobra, i teraz tak, wsadzam tutaj i robimy z tego megatony. Mamy pięć megaton. E, teraz już mamy siedem. Tutaj będzie timed, tutaj będzie timed bomb, tutaj będzie fuse i tam jeszcze chipa dodamy. On już teraz armed, ale my jeszcze potrzebujemy więcej Więcej tego. Więcej Nuclear Road to się nazywa. Że bierzemy tego więcej. Okej. Bella, jak tam? Gotowa jesteś na, na katastrofę?
Spoko, robię sobie ogródek.
Ogródek w domu?
Tak. A co?
No nie wiem, czy po nuklearnej bombie przeżyje o, twój ogródek.
<laughs>
Okej, tutaj już mamy zaarmowaną bombę. Ona ma, słuchajcie, dwadzieścia pięć megaton. E, I chip do... O nie, to już, to już jest odliczanie, Bella.
No i co teraz?
Już jest odliczanie, no zaraz to walnie. osiemnaście sekund zostało.
To ja nie mam szans żadnych.
Chowaj się! Chowaj się tam. Chowaj się, nie? Dobra, dwanaście, jedenaście, dziesięć, no to dawaj, szybko buduj się.
Albo ja się podbuduję do podziemi. Jezu.
dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, leci!
Panika. O Jezu, gdzieś wpadłam! O nie.
What?
O no pewno, ona właśnie wskoczyła tam, gdzie ja byłam, nie?
What? Jo! Tak?
W podziemiach.
Już ciebie zabiło?
Ja nie wierzę.
Jezus Maria, patrzcie, co to się stało!
<coughs> O nie.
O, oh my god!
Kurde, jak Czarnobyl, ty.
O Boże!
O ja cię kręcę.
O nie! <laughs> Ta nasza baza to na bank nie przeżyła.
A widać mnie gdzieś, jak leżę?
Nie, ja nie wiem, gdzie ty leżysz, człowieku. Patrzcie, co tu się wydarzyło, słuchajcie.
O nie, o nie.
Ta bomba zniszczyła... To nie miało szans przetrwania, słuchajcie.
Nie, mnie już... O, ale to wygląda fajnie.
Ty, patrz, co tu się zrobiło. Okej, dobra.
Jak to jest wszystko rozwalone.
Patrz, tu mamy jakąś w ogóle jaskinię, ty. Masakra, słuchajcie, jak to się rozwaliło.
What?
Mega, mega, słuchajcie, patrzcie, jak jest rozwalone.
O nie.
Jezu, to patrz, jak to jest w ogóle rozwalone, to jest całe miasto.
Co? No.
Oh my god.
Ale jak fajnie, taki okrąg, nie?
Ale patrz, no taki okrąg się zrobił mega, słuchajcie, patrzcie, jak to rozwaliło na maksa. Na, na maksa rozwaliła ta bomba atomowa, mega rozwaliła tutaj.
Mega to wygląda.
Ty, może jeszcze jedną bym puścił?
Wow, coś znalazłam.
<laughs>
Muszę przypomnieć sobie, co to jest.
Redstone. Ale, ale ty, Bella, pisze to, że ten, że przetrwałeś jedną katastrofę.
Przecież wiem. Że co? Nie, no przecież ja zginęłam.
No z boku ma napisane, patrz, kittybella, River Rebels.
No ale ja zginęłam.
Patrzcie, słuchajcie, no mega tutaj rozwaliło. Bella sobie teraz zbiera tam surowce. No niestety nie udało się tutaj przetrwać, ale to było raczej do, do słuchajcie, do ogarnięcia, bo tu wątpię, żeby ktoś przetrwał, słuchajcie, taką apokalipsę bomby atomowej, także to była, to była masakra tutaj się wydarzyła.
Nie zbieram. Ja chcę ci się pokazać jeszcze.
Masakra tutaj się wydarzyła.
I widzom.
Dobra, chodź tutaj, tepnij się do mnie, tepnij się do mnie.
No dobra, to się tepnę.
Także słuchajcie, no to mega okrąg się zrobił. Ogólnie teraz fajnie, bo na przykład można sobie spoko wydobywać surowce, nie?
Gdzie ta dziura?
W tej dziurze, no.
Tam? Ja chcę iść do tej dziury.
Gdzie? No aż tak daleko tam nie będziemy wchodzić do środka. Patrz.
To ja byłam dalej niż ty, to po co się do ciebie tepłam?
Patrz, jak to wygląda. Dobra, bo my się tu będziemy żegnać już. Bella.
Co?
No chodź, tu będziemy się żegnać już. Niestety nie udało nam się przetrwać tego, także baza tutaj została zniszczona. Gdzie ty jesteś?
Jestem gdzieś.
No ja właśnie...
Jak wyjrzysz, to mnie zobaczysz.
A, tutaj widzę ciebie. Dobra. <laughs> Także słuchajcie, jeżeli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, weźcie udział w konkursie, jeżeli chcecie oczywiście wygrać fajne nagrody, także zapraszamy was do wzięcia udziału w konkursie. Jeżeli film wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę właśnie. E, no i mam nadzieję, że wam się podobała ta bomba atomowa, było fajne, słuchajcie, ale rozwaliło tutaj mega dzisiaj, mega rozwalenie było. Dobra, słuchajcie, widzimy się jutro w kolejnym odcinku, dziękuję wam dzisiaj za uwagę, pa pa!
Pa!